I witam Was, drogie bliźnięta, w prognozie Aurze Ekspres na lipiec. Słuchajcie, dla Was każdy ma jakąś pogodę, która się pokazuje na horyzoncie. U Was tak trochę atmosfera oczyszczania, bym powiedziała, bo zbliża się jakaś burza. Mam nadzieję, że zdążę, ponieważ siedzę na balkonie. No i tak fajny wiatr jest, naprawdę taki świeży wiatr, którego brakowało, ale sama, a była straszna czapa dzisiaj, takie, słuchajcie, ciśnienie bardzo niskie. No ale w tej chwili tak, część nieba jest jaśniutka, piękna, dosłoneczniona, a za mną czarne chmury, które idą w tę stronę, <laughs> więc trochę się obawiam. No ale to nie jest zła prognoza, tak jak mówię, po burzy wychodzi słońce, a więc może to też jest jakiś znak dla kogoś. Słuchajcie, pod spodem już w tle pokazała Wam się siódemka mieczy, a więc taki czas oczekiwania. Może jesteście w jakiejś pauzie, może jesteście w jakimś, no właśnie, czekaniu, wyczekiwaniu, wypatrywaniu tego, co ma dla Was rozkwitnąć, co ma nadejść, co ma się okazać. No ale dla kogoś z Was może też być to taki sygnał takiego przemęczenia, więc może czujecie takie zmęczenie, znużenie, taką, słuchajcie, już stagnację, no albo takie po prostu przesilenie, tak? Przesilenie, a więc czegoś za dużo, ogólnie gdzieś jest tak niezbyt lekko lub jest trochę bardziej ciężko. No i może takie gdzieś tutaj emocje, czy też taka a, dłubanina, drobiazgowość także w tym wszystkim, w tej codzienności Wam, a, Was dotyczy lub Wam doskwiera, a ponieważ też się pokazały w tle takie karty, które mogą mi mówić, że no właśnie mm, też coś nie rozkwita na bazie tego, co, w co była w, wrzucona może jakaś inwestycja, a więc coś jest zbyt mikre, zbyt małe lub idące w zupełnie inną stronę, niż byście sobie życzyły. Gdzieś tutaj takie y, brak możliwości nadgonienia tego, co się straciło lub co chciałoby się utrzymać w statusie, który gdzieś bezpowrotnie przeminął. Tak się tutaj pokazuje dla kogoś. Ale nie przejmujcie się, słuchajcie, zobaczymy sobie, co dalej będzie się pokazywało, chciało się pokazać przede wszystkim w prognozie na lipiec, bo to jest taki stan obecny, więc może to jest energia, która Was już opuszcza, która gdzieś być może jeszcze chwilowo Was dotyczy, bo też jesteśmy jeszcze w czerwcu, znaczy ja jestem w czerwcu, gdzieś tutaj witam się z Wami jeszcze z poziomu czerwca. E, nagrania będą pewnie, prawdopodobnie wrzucone tak jak zawsze, z chwilowym opóźnieniem, ponieważ tak zawsze na ostatnią chwilę gdzieś mi się te horoskopy pokazują, możliwe do, yy, no, do poświęcenia im czasu. Chciałabym trochę wcześniej, chciałabym tak jak inni twórcy, może gdzieś już na początku miesiąca, wiecie, albo z wyprzedzeniem trzymiesięcznym, ale niestety nie jest to możliwe. A tak musi być i tak widocznie też ma to do tych z Was, którzy mają na to czas właśnie teraz trafić. Zobaczmy zatem, słuchajcie, jak lipiec będzie chciał się Wam pokazać. Zaczniemy sobie standardowo od tego, co jest energią materii, codzienności, może pracy, a może takich ogólnych akcentów, które też w tym okresie urlopowym, jak wiecie, no mogą się trochę różnić, trochę zwalniać, trochę ta energia może być taka bardziej leniwa. Co jest wyzwaniem dla bliźniąt w miesiącu lipcu, w tym codziennym aspekcie, w tej rutynie, w tej Przyziemności, w energii pieniądza także. Tutaj dla kogoś się potwierdziły te słowa i te karty, które właśnie przed chwilą, o których Wam właśnie mówiłam. Ale zerknijmy dalej. Co jest wyzwaniem? Co jest wyzwaniem? Czyli ta cierpliwość gdzieś tutaj dla jakiegoś bliźniaka jest wyzwaniem. Co jest wyzwaniem w lipcu dla bliźniąt? Co jest wyzwaniem dla bliźniąt, które będą oglądać? No. Jednak się pokazała ta karta, słuchajcie, ale jest naprawdę tak, się no, ryzykuję tutaj tym siedzeniem. E, najwyżej będę się ewakuować, trudno. Co w tym... No dobrze, wracając do Was z nieco lepszą pogodą, nawet z kawałkiem słońca, słuchajcie. Oczywiście burza była, a teraz też jest tak e, dwojako, a więc e, trochę jasno, trochę ciemno. <laughs> Mam nadzieję, że zdążę tym razem. W trakcie tasowania już tego e, pierwszego pokazały Wam się, mm, wypadły Wam w zasadzie dwie karty. Mm. I to w kontekście tego, co jest wyzwaniem, jeżeli chodzi o miesiąc lipiec w tej, w tym akcencie pracy, w tym akcencie rutyny codzienności. Co w tym akcencie rutyny codzienności może być, czy też w kontekście właśnie tego wyzwania, co może być trudnością dla Was, bliźnięta, w miesiącu lipcu? I co jest radą na te sprawy pracowe, na te sprawy, okej. Co jest, słuchajcie, wyzwaniem w kwestiach uczuć dla bliźniąt w miesiącu lipcu? Co jest dla bliźniąt trudnością w tym wyzwaniu, jeżeli chodzi o lipiec? Co jest trudnością, jeżeli chodzi o lipiec w kwestiach tych emocjonalno-partnerskich? I co jest radą dla Was na miesiąc lipiec? Rada dla bliźniąt w kwestiach uczuć, emocji, partnerstwa, relacji. Co jest dla Was radą? Co jest radą dla bliźniąt? Okej. I słuchajcie, pod spodem pokazała Wam się już karta tego miesiąca, a więc siódemka kielichów. Siódemka kielichów, która, do której ja za chwilę przejdę, słuchajcie, może zacznijmy jeszcze od tego, co w przypadku wszystkich znaków wybieram, a więc ten kierunek przewodni. Gdzie może Was gnać, gdzie możecie zmierzać lub w jaką, za jakim znakiem powinniście podążać w miesiącu lipcu, bliźnięta i miesiąc lipiec.
Pokazała Wam się afirmacja, a więc yy, kreuj swoje afirmacje, myśl o słowach, o frazach, które inspirują Ciebie, spisuj je i wdrażaj je w codzienność. Drogi bliźnięta, pod spodem pokazała Wam się na ten miesiąc karta siódemki kielichów. A więc no taka życzeniowa karta. Życzeniowa karta wielu pragnień, wielu emocji, dużej ilości myśli, czasu też takiego, no właśnie, gdzieś może ten czas lipcowy być taki trochę wodnisty i rozwodniony. Może być też tak, że w tym miesiącu będziecie po prostu też patrzeć. Znowu też siódemka się pokazała na początku, mieliście siódemkę materii, więc takiego wytrwania, czekania, trochę takiego zmęczenia też. No i w tej siódemce kielichów ten miesiąc może pokazywać, że właśnie będzie dużo, dużo opcji, dużo możliwości, dużo też tego wszystkiego, co czeka i jest chętne, żeby po to sięgnąć. Ale to mogą być też wasze obawy, przeczucia, odczucia, mieszane uczucia, brak decyzyjności chociażby waszej czy czyjejś, tej idącej od losu także. A więc trochę tak wyczuwam, że możecie tutaj trochę być w takim zawieszeniu albo takim delikatnym nie tyle spauzowaniu, co oczekiwaniu na konkret. A więc może nie wiecie też, w którą stronę ta energia płynie, albo ta energia też nie do końca już jest taka rozhulana, żeby można było ją mocno jakoś sensownie ukierunkować. W kwestii tego, co jest, słuchajcie, codziennością, finansami, pracą, pokazuje się w trudności dziesiątka buław przy trójce denarów. A więc no taka właśnie energia zespołu, energia pracy w tym samym kierunku i z tą samą koncepcją, w tej, w tej samej myśli, w tym samym gdzieś anturażu. No i właśnie, może być tak, że ten miesiąc będzie trochę pokazywał różne ścieżki, różne możliwości, różnych ludzi, różne ich emocje, stany wasze, środowiska. Takie trochę trudne do, do uchwycenia, trochę takie trudne do, do określenia. I to do, ten brak tego, tej precyzyjności, ten brak tego dookreślenia może gdzieś tutaj rzutować na to, co będzie waszym wyzwaniem. A więc to, żeby sobie dać radę, podźwignąć to wszystko, co gdzieś także jest być może pracą lub y, okazywanym gdzieś wkładem osób, które z wami współpracują. Bez względu na to, czy to jest praca zawodowa, czy to jest taka no wasza rutynowa, więc to co, to, co się dzieje w ogóle wokół was, może was przeciążać. Możecie czuć gdzieś takie trochę em, zmęczenie materiału, możecie też czuć trochę zmęczenie takiego talentu, a więc może nie do końca będziecie się czuli na, w takim flow, żeby gwiazdorzyć lub żeby mm, mieć taką lekkość w tym wszystkim. Może trochę być przyciężkawo, słuchajcie, może być trochę gdzieś tutaj przyciężkawo dla niektórych bliźniąt. Możecie taką mieć No, albo ciężką <laughs> rękę, słuchajcie, do wydawania pieniędzy też, albo może być też tak, że ta ręka ciężka będzie też taka, jeżeli chodzi o koncepcję, czy o to, żeby z tymi właśnie, od których też zależy powodzenie waszych kroków, aby było łatwo. No i tutaj ten miesiąc pokazuje, że no, żeby było łatwo, musicie też się dookreślić, że musicie się na coś zdecydować, albo też yy, sprawić, żeby to, co robicie, nie było jeszcze bardziej skomplikowane lub nie było jeszcze bardziej takie rozproszone, jeżeli chodzi o źle dopasowany czas, źle dopasowane gdzieś yy, no takie planowanie, logistykę, godziny, wkład, wiecie, no to wszystko, co buduje waszą czasoprzestrzeń, a więc to gdzieś tutaj może być trochę trudnością. Może też być trudnością odpowiedzialność za pewne działania podarowane od kogoś lub właśnie nie idące od kogoś, które iść być może powinny. A więc tak się może tutaj pokazywać, że pewne rzeczy będą trochę dalej niż bliżej, że trochę pewne rzeczy, być może na pewne rzeczy lub na pewne decyzje będziecie też musieli, czy też będziecie zmuszeni poczekać. No albo też wyzwaniem dla Was może być to, żeby wskrzesi-, wskrzesić w sobie pewien dar lub talent, zapał, o, mówiąc, mówiąc inaczej. Trudnością też może być to, że po prostu też będzie trochę brakowało takich spektakularnych gdzieś chwil, które będą faktycznie mogły Wam pomóc w poczuciu, że coś jest takie, no takie wyjątkowe albo takie nie, nie wiadomo, no właśnie, zaskakująco sympatyczne. Może być po prostu przeciętne, albo może być takie mm, rutynowe właśnie, mozolne, gdzieś proste w tym, znane Wam, ale niezbyt takie gdzieś porywające o to, co być może, o co byście chciały lub do czego jesteście już chętne, żeby po to sięgać. Jeżeli chodzi o trudność w tym wyzwaniu, pokazał się, pokazał się arcykapłan, a więc dla niektórych trudnością mogą być tutaj w tej, w tych wyzwaniach umowy, kwestie tego, co tą umową jest, dane słowo, jakaś taka, słuchajcie, jakiś taki pakt, również taki pakiet, słuchajcie, odpowiedzialności w tym wszystkim, mądrości, a być może pewnego przewodnictwa. Dla jednych to może być to, że no właśnie, doradca wasz lub ktoś, kto, komu ufacie, też nie do końca może spełniać to czy owo. Może też stać na drodze waszej a, mm, sytuacja wasza emocjonalna, ta partnerska chociażby, ta domowa, a więc to, co w tym domu się dzieje lub to, co się dzieje także z waszymi emocjami, może gdzieś tutaj rzutować się, czy sytuacjami, może rzutować na to, co w tej pracy także się dzieje. A więc taki miesiąc, słuchajcie, no niby, niby beztroski, czy też trochę zdezorientowany, o tak bym powiedziała, więc taki trochę gdzieś rozkojarzony, trochę może wam doskwierać właśnie takie poczucie e, mm, uciekającego czasu, czy też e, szans niewykorzystanych, e, jeżeli faktycznie gonicie za czymś konkretnym. A dla innych może być to po prostu taki czas, który mm, trochę będzie tu, trochę tam, e, czegoś więcej, czegoś mniej. No i właśnie ci ludzie i te obowiązki i to wszystko, co jest raz bliższe, raz dalsze, ale trzeba mimo wszystko się do tego uśmiechnąć lub trzeba do tego podejść w pełni odpowiedzialnie. I tutaj też ta odpowiedzialność wasza również, deklaracja czegoś, tak? Tego, co zrobicie, czy co dopełnicie, w jaki sposób sobie z tym, w, nawet w sytuacji zmieniających się okoliczności będziecie sobie radzić, będzie dla was trudnością, aby być może wytrwać lub żeby faktycznie, no, stanąć na wysokości, bym powiedziała, zadania. I to nie w kwestii tego, że wam się nie będzie chciało, tylko właśnie, czy wam się będzie to opłacało. To może być taki tutaj y, znak zapytania dla niektórych. A więc jakby tutaj dwie strony powinny się z czegoś wywiązać i tutaj być może macie też więcej niż jedną stronę. No i to może też stać gdzieś w jakiejś kontrze lub w jakimś takim, no, poczuciu czegoś takiego niejasnego, nieostrego w tym swoim wy- wymiarze. W tej energii wyzwania może też być dla was pewnego rodzaju, słuchajcie, takie uciemiężenie. A więc czy idące od was, jeżeli chodzi o wasze nastawienie psychiczne, czy takie w ogóle mentalne względem tego, co zarabiacie lub ile właśnie poświęcacie, czemu i dlaczego. Ale też może być tak, że to właśnie środowisko na was wywiera pewne presje lub jakiś taki, słuchajcie, nacisk um, albo wasz opór może stanowić tutaj no, jakąś, e, jakąś kontrę. A jeżeli chodzi o to, co jest codziennością, no to też może tu być po prostu kwestia ciężkich, solidnych, mocnych wydatków. No i też tego, żeby właśnie trafić w sedno, żeby umieć wybrać dobrą okazję, dobrą możliwość, albo żeby tych finansów gdzieś nie rozproszyć. To także może być dla niektórych nadmiar obowiązków, a więc to, że macie kilka prac lub macie na przykład chrapkę lub ochotę na coś jeszcze innego. Radą na to wszystko jest, słuchajcie, as uczuć. As uczuć, który no, jest pięknie pokazany jako takie zanurzenie się w, we własną, we własną emocjonalność, we własną kreatywność także. A więc dla tych, którzy potrzebują jakiegoś takiego wskrzeszenia, czy jakiegoś takiego oddechu w, w tym wszystkim, pokazane jest zacznij od nowa. A więc być może tam, gdzie jesteś lub to, co robisz w tej drobnicy, w której się zapętliłeś lub szukasz jakiegoś rozwiązania także, bo może to chodzi też o jakiś taki no, brak pomysłu na coś, tak? A więc jakieś takie no, zakleszczenie się w, no, w, no, w takim niesieniu tego, tego krzyża, że cały czas i tylko tak i ciągle pod górę. E, Tu karta mówi, zacznij od nowa, może wymyśl nowy pomysł, może stwórz nową wizję, nową koncepcję, poddaj się temu, co też ciebie w jakiś sposób porywa, tak no, uszlachetnia to, co robisz w danym momencie.
I powiem dla niektórych, nie dla wszystkich, uwaga na jakieś oszustwo. A więc na coś, co może was chcieć oszukać, coś, co może wam chcieć zmącić tę wodę, ten spokój, albo zamydlić gdzieś umysł do tego stopnia, że właśnie te umowy, czy te kontrakty, czy te decyzje, czy to, co w ogóle będziecie, na co się będziecie decydować, może być gdzieś okraszone, no właśnie czyimś takim, słuchajcie, nie do końca jakimś uczciwym zamiarem. I też uwaga na to, że mogą być to też ludzie z waszego grona, więc ktoś wam bardzo bliski, ktoś, z kim na przykład długoletnią też macie współpracę, na to też tutaj należałoby zwrócić uwagę. A więc jako taka rada, słuchajcie, tego, tego asa kielichów pokazuje się, bądź gotowy do przezwyciężania przeszkód na bazie tego, co jest szlachetne, na bazie tego, co jest uczciwe, także co płynie prosto z twojego serca. Miej szeroko także wyostrzoną intuicję, szeroko e, rozpostarte ramiona na to, co nowe. Obserwuj także to, co nowe, ale również idź w to, co jeszcze nieodkryte lub w to, co faktycznie gdzieś jest takim zalążkiem lub, no właśnie, w obliczu tego, co trudne, być może powinieneś także poszukać nowych źródeł inspiracji, mobilizacji, motywacji, czy nawet pracy i ludzi także lub projektów. Tak się dla Was tutaj pokazuje kwestia, słuchajcie, ta codzienna, ta pracowa. Jeżeli chodzi o uczucia, jeżeli chodzi o to, co jest w tej materii właśnie tych związków, to karta główna też mówi o tym, że tutaj no możecie stać przed y, koniecznością dokonania jakiegoś wyboru, a może nie koniecznością, tylko właśnie przebieraniem, wybieraniem albo takim, no właśnie, brakiem zdecydowania. Możecie też y, szukać, błądzić, myśleć, rozmyślać, gdybać. Wyzwaniem dla niektórych jest to, co jest y, zatrzymaniem energii, chęci pójścia dalej, bym powiedziała. A więc dla kogoś tutaj jest taka informacja, że wyzwaniem będzie to, czy się zatrzymać, czy się uwstecznić, czy iść dalej, a za czym patrzeć. Także w jakim punkcie na horyzoncie tego, za czym patrzycie lub co śledzicie, do którego momentu powinniście się zatrzymać lub w którym momencie powinniście złapać tę ostrość i co tą ostrością już jest. A więc być może są wśród was bliźnięta, które przesuwają granice tego, co waszą tolerancją jest, czy też tym, co, na co patrzycie z taką pewną, no nie wiem, pobłażliwością, czy machaniem ręką właśnie, albo właśnie takim gdybaniem, szukaniem w tych siedmiu kielichach, że jak nie tu, to tam, a może gdzieś. A może to jeszcze nie jest to, a może ja źle usłyszałem lub źle zobaczyłem, albo, albo, albo. I wyzwaniem dla was jest to, co jest być może takim e, pytaniem o to, czy zatrzymać decyzję, czy zatrzymać się. Takie pytania mogą wam tutaj e, się nasuwać, takie pytania mogą wam towarzyszyć w miesiącu lipcu. E, Wyzwaniem dla was, e, rozbijając jakby te dwie karty, może być też to, żeby coś zatrzymać, żeby się zatrzymać lub żeby niczego nie okazać.
Albo ukryć przed kimś to, co waszą perspektywą patrzenia na coś jest. Być może obieraniem nowej drogi, być może jakimś planem, który macie na siebie. Dla niektórych wyzwaniem może być jakaś, być może podróż, albo jakaś ważna informacja, z którą, no właśnie, będziecie musieli się zmierzyć, patrząc, czy jest to szansa, czy jest to okazja, czy jest to przestrzelony pomysł, z którym na przykład należałoby się pożegnać lub w który nie należałoby w ogóle wchodzić. Trudność w tym miesiącu, w tych relacjach, związkach, partner-, partnerstwie, ale pamiętajcie, to nie tylko są wasze relacje dwójkowe, ale to także są te relacje po prostu międzyludzkie. Pokazuje się siódemka inspiracja, więc siódemka buław. A więc taka, słuchajcie, walka gdzieś wewnętrzno-zewnętrzna, bardziej zewnętrzna, bo jest to takie bronienie swoich granic, bronienie swojego terytorium. Em, w słusznej sprawie, a więc mając rację, wiedząc, gdzie też wyzn-, wyznaczać granice, będąc asertywnym, jest tutaj to w kontrze. A więc albo wasza asertywność faktycznie będzie postawiona, czy też no, gdzieś wystawiona na próbę. I może tu chodzić też o wieloletnie związki, może też chodzić o wieloletnie właśnie układy. To wszystko, co gdzieś mogłoby chcieć wtargnąć, wejść wam na głowę, tak? A więc to gdzieś będziecie chcieli przegonić, albo też ten czas tutaj, przynajmniej w kartach pokazuje, że powinniście stawić temu czoła. I stąd być może również te dwie karty tutaj, które mi pokazują zatrzymanie się energii tego, co jest dalekowzroczne, czy tego, co jest nowym horyzontem, może planem podróży, może planem zmiany na przykład własnych planów, może zmiany lokalizacji, przeprowadzki chociażby, bo to jest karta materii również, a więc być może tutaj faktycznie powinniście zatrzymać się z czymś, co nie przemawia do was, a więc co jest za mało takie konkretne, co jest za bardzo mrzonkowe, co jest gdzieś za bardzo już, jak wcześniej wspomniałam, rozwodnione. A więc tutaj chodzi o to, żebyście po pierwsze nie dały się w tym miesiącu gdzieś, drogie bliźnięta, oszukać, omamić, robić ponad standardy to, co nie należy być może do was i iść za nowym, a więc szukać tego, co wam, co was kręci, co was podnieca, co wam daje takie poczucie wolności, albo przynajmniej, słuchajcie, takiego powera do tworzenia tej rzeczywistości pracowej, tej rzeczywistości zawodowej, która was stabilizuje emocjonalnie, daje wam ukojenie, zaufanie także przede wszystkim, no i taką podsyca nutę chęć także e, kreatywności, czy budowania czegoś w nowych zupełnie standardach, być może także z nowymi zupełnie ludźmi. Uwaga na to, co może być oszustwem, co może być przekłamaniem, co może być e, jakimś próbą naciągnięcia was chociażby pod e, taką aluzją, żaluzją, płaszczykiem. No jakiegoś szczytu szczęścia, tak? A więc jakiejś okazji, jakiejś, e, jakiegoś czegoś nie, niewyobrażalnie fantastycznego. Na to trzeba uważać lub to parę razy prześle-, prześledzić, prześwietlić, czy faktycznie tak jest. A pamiętajcie oczywiście, że czytanie jest ogólne, a więc też nie do wszystkich się to tyczy. Choćbyście nawet i taką sytuację być może na swojej drodze spotkali. W kwestiach uczuć, relacji, związków pokazuje się, no właśnie, wyzwaniem będzie to, żeby zatrzymać jakąś Może nie tyle wizję, co perspektywę, tak to czytam, a więc może być tak, że coś wam się zmieni w tej perspektywie i trudno będzie utrzymać to, co już było lub to, czemu ufaliście lub w co wierzyliście. Dla innych może być trudno zatrzymać jakiś moment, albo wyzwaniem będzie to, żeby zatrzymać, powstrzymać jakieś plany chociażby związane, tak jak powiedziałam, z przeprowadzką, z wyprowadzką, z tym, co też chce was gdzieś może za szybko lub niezbyt tak, jak wy byście chcieli porwać. I tu kwestia jakiegoś takiego, mam wrażenie, zaufania tego, co was buduje, co was tworzy. Czy trochę nie działacie pod presją i naciskiem tego, co nie jest wasze, a co być może mimochodem a bierzecie jako takie w, w, współuczestniczące gdzieś. Może też chodzi tutaj o pewne oszczędności poczynione z tym, żeby właśnie siebie zaoszczędzić, jeżeli chodzi o to, co miałoby też wam coś pokazać innego niż to, na co jesteście gotowi. Też tak dla niektórych może być. Siódemka inspiracji, siódemka buław pokazuje, tak jak powiedziałam, w tym, tej trudności, że może wam być trudno bronić swoich granic, może też być wam trudno wyznaczać te granice chociażby. Na to tutaj zwróćcie uwagę, co jest waszym kręgosłupem moralnym. I radą jest piątka mieczy, a więc moja nieulubiona karta, która jest kartą konfliktów tego prusowego książkowego zwycięstwa. No i co ono oznacza? Bardzo często w związkach ono oznacza to, że po prostu pewne rzeczy inne nie będą. No i karta tutaj radzi po prostu też, no nie rezygnuj z siebie, ale też nie stawiaj wszystkiego na ostrzu noża, spróbuj przedyskutować pewne sprawy. Niemniej pamiętaj, że pewne rzeczy po prostu y, mogą się nie zmienić. Mogą być stałe i wymagają być może od ciebie tej zmiany, aby to, y, z czym dzisiaj walczysz lub z czym się nie godzisz, zaakceptować, spróbować z tym żyć y, trochę inaczej, zmienić perspektywę patrzenia na to, co ci być może przeszkadza. No i pytanie, czy jesteś w stanie to zrobić? Czy to nie kłóci się także z tym właśnie, gdzie twoje granice są, gdzie są także twoje te moralne przekonania i zasady. Bo gdzieś tutaj o te zasady gry może chodzić. A więc może trzeba ustalić nowe zasady gry, a może trzeba także, no właśnie, przyjrzeć się temu, w co wy gracie jako bliźnięta względem tej z drugiej strony, czy, czy to się z wami nie kłóci i czy też nie wymaga od was zbyt wiele. A taka jest tutaj rada, żeby trochę to przeanalizować, żeby trochę to przeforsować, bardziej w tę stronę, aniżeli właśnie iść na udry. A dla innych powiem mniej kolorowo, już jak też zdążyłam na, nadmienić, że po prostu z pewnymi rzeczami się nic nie da zrobić. Radą jest to, żeby no, siebie bronić. A więc dla tych bliźniąt, które mają faktycznie jakąś nieciekawą sytuację, ważne jest, żeby to, co ciebie buduje, co ciebie tworzy, miało pierwszeństwo przed tym, co być może chce zaingerować lub zawładnąć gdzieś także twoją autonomią. A więc nie róbcie czegoś wbrew sobie, nie róbcie w tym miesiącu czegoś wbrew sobie, postarajcie się iść za głosem własnego serca, własnego sumienia, własnych zasad, własnego morale. No i takiego trochę gdzieś mam wrażenie nieprzymrużenia oko na to, co chciałoby was porwać w jakieś macki, czy w jakąś taką przestrzeń, hmm, chociażby skłócenia was samych ze sobą. Niekoniecznie dzisiaj, ale może jutro. To jest też taka energia, słuchajcie, materialna, gdzieś materializmu także w tych relacjach, a więc tutaj niektóre bliźnięta też muszą patrzeć na, przez pryzmat być może tego, czy, czy to się opłaca, jeżeli dotyczy was sytuacja, w której poświęcacie wyższe wibracje na koszt tego, co jest mocno przyziemne lub takie otarte tylko i wyłącznie o finanse. Zobaczmy jeszcze, co wam się uda w miesiącu lipcu. A więc co ma szansę się udać bliźniętom w miesiącu lipcu? Co wam się uda lub co może was radować? Miesiąc lipiec i bliźnięta. Kochankowie. A więc y, może wam się udać jakiś kompromis właśnie, jakieś przymierze. Może wam się udać jakaś taka, słuchajcie, podróż w, za swoimi pragnieniami, za tym, co jest potrzebą ciała, ducha, tego wszystkiego, co piękne, co takie, no, dwójkowe, partnerskie, miłosne, zakochane. Może to się udać niektórym bliźniętom. No i fajnie, bo tutaj to jest również wasza karta, a więc dla jednych z was o tych może trudnych wibracjach powiem, że uda wam się na przykład obronić samego siebie. A więc uda wam się swoje piękno lub swoją wartość gdzieś także odkryć, czy chociażby zadbać o siebie w tym miesiącu, aby no, nie stała wam się krzywda lub żeby w jakiejś tam bitwie, czy w jakiejś między słowami chociażby, no nie przegrać tego, co was tworzy, was buduje, na co pracowaliście być może całe życie. A więc tutaj nuta tego, co jest mocno pozytywne. Zobaczmy jeszcze, jaka karta motywacyjno-afirmacyjna dla was, a więc bliźnięta, miesiąc lipiec. Co tutaj będzie chciało wam się pokazać? Bliźnięta. Co powinny usłyszeć w lipcu? A więc pokazała wam się karta, kiedy wykazuję się cierpliwością, czy też kiedy jestem cierpliwy. Pozwalam wówczas wszechświatowi pracować na mnie w tych obszarach, w których sam nie jestem nic w stanie zrobić. A więc tutaj pokazuje się, że no właśnie, pewne rzeczy będziecie może nawet chciały oddać wszechświatowi, czy na coś bardziej poczekać. Może się właśnie wstrzymać i być cierpliwym z jakimiś konkretnymi, kolejnymi krokami, planami, zamiarami. I jednocześnie będąc otwartym całym sobą na to, co ma wam ten wszechświat i kosmos przynieść. I tego wam również życzę. A więc tych nowości, fantastyczności, no i wszystkiego tego, co lekkie. Afirmujcie, spisujcie to, co wam potrzebne, żeby to przyszło szybciej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!